Witam was. Ku wielkiemu zdziwieniu, przedwczoraj było chyba minus dwa. Minus jeden, minus trzy chyba nawet. Wczoraj, kurde, dziesięć stopni się zrobiło, ja byłem zaskoczony, nie? Ja tak się ubrałem, a będzie pewnie zimno. No. Pozytywnie. Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem, no. Na temat Meneli powiem innym razem. A coś jeszcze chciałem powiedzieć, no. No, jestem po walentynkach, dzień był fajny, no wietrzny teraz jest. Jest bardzo ciepło. Kurde, <laughs> jestem naprawdę zdziwiony. No. Piąteczek mamy w ogóle. W poniedziałek idę na rano do pracy, wyjątkowo. I potem znowu normalnie. Czekam na odpowiedź osób tam z Mannheim. Będę ten, będę popychał ten temat dalej do przodu, bo... A, wyszła taka bzdurowata sytuacja. W sumie, o, to chciałem powiedzieć, no w sumie, jakie ja mam podejście do tego, no bo... W sumie, no była taka sytuacja, bo tam dwóch rywalizuje o jedno stanowisko, nie? No to... No bo przyszedł taki stary pracownik, co pracuje trzydzieści lat prawie. I po prostu ten, co teraz robi, Polak, to ten stary mu powiedział, że on tam chce pracować. No, ten, co go nie lubię, ten typo, bo nie liczy się w ogóle z zadaniem innych i w ogóle jest, no niby fajnie się z nim gada, ale mega nie, nie pracuje w ogóle z drużyną, tu jest ten problem, no. Znowu lekarz, jakbyście byli chorzy. <laughs> Dobra. No i po prostu on jest taki, że on podpierdziela, nie? To jest okazja. No ogólnie, no widać, że on tam chce pracować, on cały czas na to stanowisko patrzy. I w ogóle no... No nic, no wyszła plotka, no, ja, ja tak się nie przejmuję, ale on tam się tym bardzo przejął, ale ogólnie wyszło tak, że się dowiedziałem od ranki, że ten stary pracownik gadał z dyrektorem i z kierownikiem na temat tego stanowiska znowu. I no i co, no po prostu poszła plota, że on wolno pracuje, mimo że mamy, ogólnie no mamy dzienną produkcję. No mamy trzy kontrakty do zrobienia na dzień. Jesteśmy w stanie zrobić nawet sześć, ale no nie ma takiej potrzeby i nam nikt za to więcej nie zapłaci.
I po prostu powiedziałem mu to, nie? I nie powiedziałem, która osoba to powiedziała, bo on się chciał strasznie dowiedzieć, która osoba to powiedziała. Na początku niby przyjął to spokojnie, potem zaczął coraz bardziej się przejmować tym, nie? No ja sobie wymyślił, że ja próbuję skłócić tego pracownika starego z nim, nie? I ogólnie drużynę. Jej, weź. <laughs> Znaczy ja się tym nie przejąłem, ale się tak nakręcił, wkurzył się i się do mnie nie odzywa przez to. Mimo że się nic takiego nie stało, nie? Ja mu tylko powiedziałem, żeby uważał po prostu, no co robi, no bo taki był mój cel, o. Fajnie chmurki widać. Taki był mój cel, żeby go poinformować, żeby uważał na niego, bo on... Ja sobie tego nie powiedziałem, nikt z ranki nie gada takich rzeczy, tym bardziej ja. No. Jezus, taką bzdurą tak się zdenerwował, jakbym nie wiadomo co mnie powiedział. O. W ogóle to fajnie czyściutko jest. Fajnie czyściutko jest. I... No. No i po prostu się tym tak przejął, jakbym nie wiadomo jak go nazwał brzydko, nie? Nie wiem, czy kamerka to zapamięta. Ona szwankuje ostatnio. Dobra, kochani. Miłego piątku życzę. Takie kolorowe deski do prasowania. Hmm. <laughs> Żart.